Dzień dobry Państwu, witam z Chlewisk w powiecie szydłowieckim, to jest województwo mazowieckie. Tutaj w zabytkowej hucie ma swoją siedzibę terenowy oddział Muzeum Techniki w Warszawie. To, co przed sobą widzicie, to Fiat 125p, rocznik 76. Często błędnie opisywany jako milionowy Fiat 125p. Jednak prawda jest taka, że był to milionowy, ale samochód wyprodukowany w fabryce FSO. A milionowy Fiat 125p był wyprodukowany dopiero 5 lat później. Tak czy siak wygląda świetnie. Jest to w ogóle egzemplarz, no niektórzy twierdzą, z najlepszego okresu produkcji Fiata 125p. Czyli jest to egzemplarz po tych największych zmianach, jakie nastąpiły w stosunku do pierwszej serii. Miało to miejsce w 75 roku. Tutaj mamy egzemplarz z 76 roku. Oczywiście, jak widzicie, są inne tutaj kierunkowskazy, światła pozycyjne, inna atrapa. Ale zmian jest więcej. Zmiany dotyczyły również, spróbuję się tutaj przedostać, oczywiście z największą ostrożnością, żeby nic tutaj nie uszkodzić. Zmiany dotyczyły też tylnej części nadwozia. O, tutaj niestety mamy, dobił ten Fiat do ściany, mniejsza o to, tutaj mamy te szersze światła, zderzaki oczywiście bez kłów. Taki mamy tutaj wlot powietrza, ale ciekawostką jest to, że te zmiany, które zaszły w 75 roku, nie były autorstwa Polaków. Zrobili to Włosi na zlecenie Polaków <clears throat> i czego dowiedziałem się tutaj z tej tablicy, deska rozdzielcza była tutaj zaprojektowana w tym Fiacie przez młodego wtedy zaczynającego swoją karierę Waltera de Silvy, który później projektował auta typu Alfa Romeo 147 czy Seat Ibiza, Audi TT, Golf 7. Takie kwiatki, proszę Państwa. I takie auto stoi tutaj do obejrzenia w muzeum w Chlewiskach. Tutaj też wyczytałem, że te <clears throat> lampy, one były już w ostatniej, w schyłkowej wersji Fiata 125 we Włoszech, którego produkcję zakończono w 72 roku i zastąpiono go Fiatem 131.
No i jeszcze trzeba powiedzieć, że on ma jeden z lepszych kolorów. Jak byście ten kolor nazwali? No, pierwsze co przychodzi do głowy? No właśnie. Mnie też. Tu jeszcze warto wspomnieć o tym, że Fiat 125 był jednym z najkrócej produkowanych modeli w historii <clears throat> turyńskiej fabryki. Opony D124 w super stanie, nowe, zdaje się, założone. Polski Fiat. To jest plastikowe. Tutaj już mamy reflektory Zelmot. Pas przedni, zobaczcie, wygląda tak. W aucie z 76 roku, a potem w schyłkowej wersji z lat 90. już tak naprawdę wygląda tak. O tych egzemplarzach zaraz będzie kolejne wideo.